Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, czy Bóg naprawdę potwierdza, kto ma być twoim małżonkiem? Jeśli tak, to ten film jest właśnie dla ciebie. Ale jak odróżnić znaki, które pochodzą od Boga, od tych, które twoje serce sobie wymyśla? A co jeśli już ignorujesz odpowiedź, którą On wielokrotnie ci pokazuje? Przez dwadzieścia lat towarzyszyłem setkom kobiet w ich duchowej wędrówce przez pytania o miłość i małżeństwo. Widziałem łzy rozpaczy, gdy wydawało się, że Bóg milczy, ale też widziałem radość rozpoznania, gdy nagle wszystkie puzzle układały się w jedną jasną odpowiedź. Jedna z kobiet powiedziała mi niedawno: Pastor, przez dziesięć lat modliłam się o męża. Myślałam, że Bóg nie słucha, a potem zrozumiałam, że On odpowiadał mi cały czas. Tylko ja nie umiałam tego dostrzec. To właśnie chcę ci dziś pokazać. Bóg nie jest milczący w sprawach twojego serca. On nie zostawia cię samej z tak ważnymi decyzjami. Przeciwnie, w swojej miłości i cierpliwości powtarza swoje znaki tak długo, aż w końcu je dostrzeżesz. Problem nie leży w Jego milczeniu, ale w naszej niezdolności do rozpoznania Jego języka miłości. Dzisiaj pokażę ci dokładnie, jak Bóg potwierdza swoją wolę w sprawach serca. Dowiesz się, jakich znaków nie możesz ignorować i jak rozróżnić Jego prawdziwy głos od swoich własnych pragnień, lęków czy społecznych oczekiwań. Na końcu tego filmu będziesz miała nie tylko krystaliczną jasność, ale też ten głęboki pokój w sercu. Pokój, który może dać tylko nasz kochający Stwórca. Ale ostrzegam cię uczciwie, to, co usłyszysz w następnych minutach, może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoją obecną sytuację uczuciową. Może odkryjesz, że odpowiedź, na którą czekasz od miesięcy czy lat, była przed tobą cały czas. A może zrozumiesz, że to, co uważałaś za wyraźny znak od Boga, było jedynie projekcją twoich własnych, niezaspokojonych marzeń. Bądź gotowa na prawdę. Czasem boli w pierwszej chwili, ale zawsze ostatecznie uwalnia i przynosi prawdziwy pokój. Jeśli jesteś gotowa przestać zgadywać i zacząć wiedzieć na pewno, zostań ze mną do końca. To, co powiem na zakończenie, może być kluczem, którego szukałaś przez całe lata. Jednym z największych błędów, jakie popełniamy w wierze, jest mylenie ciszy z brakiem kierownictwa. Myślimy sobie, jeśli Bóg nie przemawia głośno i wyraźnie jak grom z nieba, to znaczy, że nie ma dla nas odpowiedzi. Ale prawda jest zupełnie inna i znacznie piękniejsza. Bóg rzadko krzyczy, On szepcze, prowadzi delikatnie, daje subtelne znaki, które wymagają duchowej wrażliwości i uważnego serca. Pamiętaj, że nasz Ojciec Niebieski jest pełen nieskończonego miłosierdzia.
Kiedy próbujemy dać znaki naszym małym dzieciom, a one ich nie rozumieją za pierwszym razem, co robimy? Powtarzamy je cierpliwie, mówimy inaczej, używamy innych słów, pokazujemy w inny sposób, aż w końcu dotrze do nich nasz przekaz. Dokładnie tak samo czyni nasz niebieski Ojciec z nami, swoimi duchowymi dziećmi. Jeśli nie dostrzegasz Jego pierwszego delikatnego znaku, On da ci drugi, wyraźniejszy. Jeśli przegapisz drugi przez swoje zajęcie czy duchową nieuwagę, przyjdzie trzeci, jeszcze bardziej oczywisty. Nie dlatego, że się nudzi czy ma za dużo wolnego czasu w niebie, ale dlatego, że cię bezgranicznie kocha i pragnie, żebyś była absolutnie pewna swojej drogi życiowej. Ale uwaga, to nie znaczy wcale, że możemy być niedbali czy świadomie ignorować Jego głos, myśląc, że zawsze będzie następna szansa. Im częściej lekceważymy Jego delikatne prowadzenie, tym trudniej nam Go usłyszeć następnym razem. Nasze serca stopniowo stają się mniej wrażliwe, nasze duchowe uszy głuche na Jego kochający szept. Dlatego tak niezmiernie ważne jest, żebyśmy nauczyły się rozpoznawać Jego unikalny język miłości od samego początku naszej duchowej wędrówki. Czy wiesz, że Bóg ma dla ciebie bardzo konkretny, wypracowany przez wieki sposób potwierdzania swojej świętej woli? To nie jest duchowa gra w zgadywanki ani losowa loteria uczuć. On ma swoje sprawdzone, biblijne metody, które działają niezawodnie od tysięcy lat, u wszystkich kultur i we wszystkich epokach. W następnych minutach pokażę Ci pięć głównych sposobów, jakimi nasz kochający Bóg potwierdza swoje najważniejsze decyzje dotyczące Twojego przyszłego małżonka. Przygotuj swoje serce na to, co usłyszysz, bo może odkryjesz, że te znaki już były obecne w Twoim życiu, ale nie potrafiłaś ich właściwie rozpoznać i zinterpretować. Pierwszy i najważniejszy znak boskiego potwierdzenia to nadprzyrodzony pokój w Twoim sercu. Nie mówię tutaj o zwykłym spokoju czy braku codziennych problemów, ale o tym głębokim, nieziemskim pokoju, który może dać tylko sam Bóg. Apostoł Paweł napisał w pierwszym liście do Koryntian, w rozdziale czternastym, wersie trzydziestym trzecim słowa, które powinniśmy wypisać sobie złotymi literami. Bóg nie jest Bogiem zamętu, ale pokoju. To oznacza bardzo konkretnie, że tam, gdzie jest prawdziwe, autentyczne działanie naszego Boga, tam nie ma miejsca na wewnętrzny chaos, ciągły niepokój czy męczące, niekończące się wątpliwości. Boska wola przynosi ze sobą charakterystyczną ciszę duszy, nie dlatego, że wszystko jest łatwe, ale dlatego, że jesteś na właściwej drodze. Kiedy myślisz o konkretnej osobie jako o swoim przyszłym małżonku, jakie dokładnie uczucia cię ogarnią? Czy to jest spokojne, ciepłe uczucie wewnętrznej pewności, czy raczej gorączkowe podniecenie gwałtownie mieszane z lękiem i niepewnością? Prawdziwy pokój od Boga jest jak błogosławiona cisza po wielkiej burzy. Nie musisz się niczego gorczkowo trzymać, żeby go utrzymać. On po prostu naturalnie jest i trwa. Pamiętam szczegółowo rozmowę z jedną kobietą, która przez długie miesiące Była boleśnie rozdarta między dwoma całkowicie różnymi mężczyznami. Jeden budził w niej gwałtowne, niepohamowane emocje. Było z nim ekscytująco, nieprzewidywalnie, intensywnie, ale jednocześnie wyczerpująco i stresująco. Drugi dawał jej naturalny spokój, głębokie poczucie bezpieczeństwa, ale wydawał się jej zbyt nudny i przewidywalny. Gdy zapytałem ją wprost, przy kim czuje autentyczny pokój Boga, odpowiedź była błyskawiczna i jednoznaczna. Nie musiała się zastanawiać ani analizować. Po prostu wiedziała. Dzisiaj są szczęśliwym, stabilnym małżeństwem od piętnastu wspaniałych lat i wychowują razem troje dzieci w bojaźni pańskiej. Ale uwaga na ważne rozróżnienie. Pokój od Boga nie oznacza wcale braku przyszłych wyzwań czy trudności w związku. To nie jest naiwne uczucie, że wszystko będzie łatwe jak w bajce. To raczej głęboka, niewzruszona pewność, że nawet jeśli przyjdą naprawdę trudne chwile, jesteście razem na tej drodze, którą wybrał dla was sam Bóg. Drugi niezawodny sposób, jakim Bóg potwierdza swoje najważniejsze decyzje, to Jego żywe, aktualne słowo. Biblia nie jest tylko zbiorem starożytnych tekstów czy historycznych dokumentów. To żywe, pulsujące życiem słowo, które Bóg aktywnie używa, aby przemawiać bezpośrednio do naszych współczesnych serc. Czasami podczas codziennego czytania konkretny werset jakby wyskakuje ze strony, trafiając prosto w sedno twojej osobistej sytuacji. Innym razem słyszysz kazanie w kościele, które idealnie odpowiada na twoje najbardziej palące pytania. Albo przyjaciółka przysyła ci wiadomość z wersetem, który dokładnie pasuje do tego, o czym się modlisz. To nie są przypadki. To Bóg używający swojego słowa jako narzędzia komunikacji z tobą. Ale pamiętaj o jednej fundamentalnej, niezmiennej zasadzie. Bóg nigdy, przenigdy nie potwierdzi niczego, co jest jawnie sprzeczne z Jego napisanym słowem. Jeśli myślisz o związku z niewierzącym mężczyzną i desperacko szukasz na to boskiego potwierdzenia, po prostu nie znajdziesz go w Biblii. Drugi list do Koryntian jasno i kategorycznie mówi o tym, żeby nie wchodzić w nierówne jarzmo z niewierzącymi. Ale jeśli twoje serce wskazuje na prawdziwie pobożnego mężczyznę, który szczerze kocha Boga i głęboko szanuje Jego słowo, wtedy możesz śmiało spodziewać się jasnego potwierdzenia z Pisma Świętego. Bóg uwielbia potwierdzać swoje dobre zamiary przez swoje własną, napisaną wolę. Jedna z kobiet, którą kiedyś szczegółowo doradziłem, intensywnie modliła się tygodniami o jasność w sprawie swojego poważnego związku. Następnego dnia podczas swojego codziennego porannego czytania Biblii natknęła się na werset z Księgi Przysłów osiemnasty, dwudziesty drugi.
Kto znajduje żonę, znajduje coś dobrego i zyskuje upodobanie Pana. Pomyślała, że to ciekawe, ale nie przywiązała do tego większej wagi. Ale to nie był koniec boskiego działania. Tego samego dnia usłyszała dokładnie tego samego wersetu w chrześcijańskim radiu podczas jazdy do pracy. Wieczorem, podczas wspólnej modlitwy, jej chłopak przeczytał spontanicznie ten sam werset, nie mając pojęcia o jej porannym odkryciu i popołudniowym przypadku w radiu. Takie precyzyjne zbiegi okoliczności to zdecydowanie nie przypadek. To Bóg systematycznie używający swojego słowa, żeby wyraźnie potwierdzić swoją świętą wolę. Ale ważne ostrzeżenie, nie wolno nam wyrywać wersetów z kontekstu, ani interpretować ich na siłę, żeby pasowały do naszych osobistych pragnień. Trzeci wyraźny sposób boskiego potwierdzenia to konkretne znaki otrzymywane podczas modlitwy oraz w codziennych okolicznościach życia. Kiedy szczerze, z otwartym sercem modlisz się o swojego przyszłego męża, czy jakieś konkretne imię przychodzi ci do serca bez najmniejszego wysiłku z twojej strony? Nie to, które desperacko wymuszasz czy próbujesz sobie wmówić, ale to, które po prostu naturalnie jest, spontaniczne jak oddech. Bóg niezwykle często używa również tego, co nazywam boskim timingiem, tych pozornie nieplanowanych spotkań, które wydają się zupełnie przypadkowe, ale są zbyt doskonale wkomponowane w większy plan, żeby mogły być dziełem ślepego losu. Poznajecie się w chrześcijańskiej księgarni, gdy oboje w tym samym momencie sięgacie po identyczną książkę. Spotykasz go po długich latach na konferencji, na którą w ostatniej chwili pod wpływem impulsu zdecydowałaś się pójść. Twoja codzienna droga do pracy nagle zmienia się przez nieoczekiwany remont ulicy, a na tej nowej trasie codziennie mijasz go na tym samym przystanku autobusowym. Albo idziesz do zupełnie nowego lekarza, a w poczekalni siedzisz obok niego przez godzinę, prowadząc fascynującą rozmowę o wierze. Pamiętam dokładnie historię jednej pary z mojej lokalnej wspólnoty. Ona pracowała jako doświadczona pielęgniarka w miejskim szpitalu, on był wykwalifikowanym hydraulikiem z własną firmą. W normalnych okolicznościach ich zawodowe drogi nigdy by się nie przecięły. Różne światy, różne środowiska, różne codzienne rytmy. Ale pewnego zwykłego wtorku w domu opieki, gdzie ona robiła jednorazowe zastępstwo za chorą koleżankę, nagle popsuła się główna instalacja wodna. Firmę hydrauliczną wybierała całkowicie losowo jej przełożony, dzwoniąc do pierwszej lepszej z żółtych stron. Gdy on przyjechał do tej pilnej naprawy, od pierwszego spojrzenia oboje poczuli wyraźnie, że to spotkanie było zaplanowane gdzieś znacznie, znacznie wyżej. Rozmawiali podczas pracy godzinami o wierze, o planach życiowych, o marzeniach. Odkryli niesamowite podobieństwa w poglądach, wartościach, duchowych doświadczeniach. Dzisiaj służą razem w kościelnej radzie od dziesięciu lat i wychowują troje wspaniałych dzieci w bojaźni pańskiej. Ale ważne ostrzeżenie, nie każde nieoczekiwane spotkanie jest automatycznie boskim znakiem. Czasami nasze spragnione miłości serca widzą głębokie znaczenie tam, gdzie w rzeczywistości go po prostu nie ma. Dlatego każde przypadkowe spotkanie musi być uważnie przetestowane pozostałymi znakami, pokojem w sercu i pełną zgodnością ze Słowem Bożym. Czwarty, nieomylny sposób rozpoznawania prawdziwej boskiej woli w związkach to systematyczne sprawdzanie owoców Ducha Świętego w waszej wspólnej relacji. List do Galatów, rozdział piąty, wersety dwudziesty drugi do dwudziestego trzeciego, wymienia je wszystkie bardzo jasno i konkretnie. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, życzliwość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Prawdziwy związek błogosławiony przez samego Boga będzie w naturalny sposób rodzić właśnie te charakterystyczne owoce. Zadaj sobie bardzo szczerze to kluczowe pytanie. Kiedy spędzasz czas z tą konkretną osobą, czy stajesz się lepszą, bardziej dojrzałą duchowo wersją siebie? Czy ta rozwijająca się relacja aktywnie pomaga ci zbliżyć się do Boga, czy raczej subtelnie, ale systematycznie odciąga cię od Niego? Prawdziwa miłość pochodząca od Boga nigdy nie jest egoistyczna, manipulacyjna ani wywierająca psychiczną presję. Przeciwnie, daje ci przestrzeń do naturalnego wzrostu, szczerze zachęca do modlitwy i czytania Biblii, aktywnie wspiera w służbie Bogu i innym ludziom. Prawdziwy partner życiowy nie będzie konkurować z twoją relacją z Bogiem, ale będzie ją wzmacniać i pogłębiać. Jedna z kobiet zapytała mnie kiedyś bardzo bezpośrednio: Pastor, jak praktycznie odróżnić prawdziwą miłość od zwykłego pociągu fizycznego czy emocjonalnego uzależnienia? Odpowiedziałem jej równie bezpośrednim pytaniem: czy z tą osobą łatwiej ci się modlić, czy trudniej? Czy rozmawiając z nią otwarcie o Bogu czujesz się naturalnie i autentycznie, czy sztucznie i wymuszone? Po kilku tygodniach głębokiej refleksji wróciła z krystalicznie jasną odpowiedzią. To, co przez miesiące brała za prawdziwą miłość, było w rzeczywistości tylko emocjonalnym uzależnieniem, które systematycznie oddalało ją od osobistej relacji z Panem. Gdy to zrozumiała i zakończyła ten niezdrowy związek, kilka miesięcy później poznała swojego prawdziwego męża. Prawdziwy partner życiowy będzie konsekwentnie wspierać twoją codzienną relację z Bogiem, a nie z nią rywalizować. Będzie się szczerze radował z twoich duchowych zwycięstw i przełomów. Będzie chciał razem z tobą aktywnie służyć w lokalnym kościele. Jego trwała obecność w twoim codziennym życiu sprawi, że będziesz bardziej cierpliwa, życzliwa, wierna. Nie dlatego, że się zmuszasz czy udajesz, ale dlatego, że prawdziwa miłość w naturalny sposób rodzi te piękne cechy charakteru. Ale uwaga na jedną bardzo podstępną pułapkę. Nie mylmy autentycznej duchowej dojrzałości z bezmyślną, powierzchowną religijnością. Prawdziwy mężczyzna Boga nigdy nie będzie cię kontrolować w imię fałszywie rozumianej duchowości.
Nie będzie manipulacyjnie wykorzystywać wersetów z Biblii do wywierania presji czy dominacji. Piąty decydujący sposób, jakim Bóg potwierdza prawdziwie właściwy związek, to tak zwany test trudnych chwil i przeciwności. Związki autentycznie błogosławione przez Boga wcale nie unikają problemów czy życiowych burz. One się w nich hartują, umacniają i pogłębiają. Kiedy przychodzą nieoczekiwane trudności finansowe, bolesne rodzinne konflikty czy poważne problemy zdrowotne, prawdziwa para zbliża się jeszcze bardziej do siebie i do Boga, zamiast się oddalać czy rozpadać. Pamiętam bardzo wyraźnie jedno młode małżeństwo z mojej wspólnoty, które przeszło przez prawdziwie okropną życiową próbę. Ona zachorowała na poważny nowotwór zaledwie trzy miesiące po ślubie, a on stracił dobrze płatną pracę dokładnie w tym samym dramatycznym czasie. Obserwowałem ich bardzo uważnie przez te niezmiernie ciężkie, długie miesiące i widziałem coś absolutnie niezwykłego. Im trudniej było w zewnętrznych okolicznościach, tym mocniej i pewniej trzymali się siebie nawzajem i tym gorączej szukali Boga. Modlili się razem więcej i intensywniej niż kiedykolwiek wcześniej. Wspierali się wzajemnie w sposób, który wprost zachwycał wszystkich dookoła. Znajdowali nadprzyrodzoną siłę i nadzieję w swojej wspólnej wierze. Dzisiaj po pięciu latach są całkowicie zdrowi, stabilni finansowo i pomagają innym parom przechodzącym przez podobne kryzysy. Ale w tym samym czasie widziałem również inne pary, które dosłownie rozpadały się przy pierwszym, poważniejszym problemie czy życiowej próbie. Gdzie nie było prawdziwego, głębokiego fundamentu w Bogu, tam trudności działały jak dynamit, systematycznie niszczyły wszystko, co zewnętrznie wydawało się być mocne i trwałe. Dlatego nie bój się wcale normalnych problemów w rozwijającym się związku. Bój się raczej tego, że te nieuniknione problemy wasz związek bezpowrotnie zniszczą, zamiast go umocnić i pogłębić. Prawdziwa miłość od Boga zawsze prowadzi parę przez trudności razem, w jednym kierunku. Czy była już w waszej znajomości jakaś sytuacja, która was naprawdę przetestowała i sprawdziła? Jak dokładnie wtedy zareagowaliście? Czy instynktownie szukaliście razem Boga w modlitwie? Czy każde z was uciekało w swoją indywidualną stronę? Czy ta osoba była dla ciebie prawdziwym wsparciem w duchowej walce, czy raczej dodatkowym źródłem stresu i niepewności? To są absolutnie kluczowe pytania, na które musisz sobie szczerze, bez żadnych złudzeń odpowiedzieć. Prawdziwy partner życiowy to nie ktoś, kto magicznie sprawia, że nie masz żadnych problemów. To ktoś, z kim wszystkie problemy stają się do pokonania dzięki wspólnej wierze i wzajemnemu wsparciu. Gdy już wyraźnie rozpoznasz wszystkie te duchowe znaki w swoim codziennym życiu, co praktycznie dalej? Oto trzy bardzo konkretne kroki, które pomogą ci mądrze i odpowiedzialnie postąpić z tym cennym, co Bóg ci właśnie pokazał. Pierwszy niezbędny krok to znacznie pogłębiona, Regularna modlitwa. Nie wystarczy już krótkie, powierzchowne „Panie, daj mi jakiś znak”. Potrzebujesz teraz systematycznego czasu na prawdziwie głęboką, szczerą rozmowę z Bogiem. To jest moment, kiedy możesz Mu spokojnie przedstawić wszystkie swoje ukryte obawy, najskrytsze nadzieje i jeszcze pozostałe wątpliwości. Nie spiesz się z tym procesem. Bóg ma dla ciebie mnóstwo czasu i pragnie tej intymnej komunikacji z tobą. Im więcej czasu spędzisz na kolanach, tym większą pewność i pokój będziesz miała w swoim sercu. Drugi równie ważny krok to cierpliwość i zaufanie Bożemu timingowi. Duchowe potwierdzenie absolutnie nie oznacza automatycznego pozwolenia na życiowy pośpiech czy niepotrzebne przyspieszanie wydarzeń. Bóg może ci dziś pokazać bardzo wyraźnie, kto ma być twoim mężem, ale to wcale nie znaczy, że macie się pobrać za miesiąc czy nawet za pół roku. Jego timing jest zawsze absolutnie doskonały, ale bardzo rzadko pokrywa się z naszymi niecierpliwymi oczekiwaniami czy społeczną presją. Prawdziwa miłość od Boga potrafi cierpliwie czekać na duchowo odpowiedni czas, na większą duchową dojrzałość obojga, na odpowiednią życiową i finansową stabilność. Trzeci fundamentalny krok to codzienne, systematyczne trwanie w czystym Słowie Bożym. Gdy masz już względną pewność co do woli Boga w tej sprawie, potrzebujesz stałego karmienia się Jego Słowem. To ono będzie cię niezawodnie utrzymywać na właściwej duchowej drodze, gdy przyjdą przejściowe wątpliwości, presja otoczenia czy po prostu trudne życiowe chwile. Biblia to twoja osobista mapa i niezawodny kompas w całej tej pięknej podróży ku małżeństwu. Ale pamiętaj o jednej bardzo ważnej rzeczy. Boskie potwierdzenie wcale nie zwalnia cię z odpowiedzialnego, mądrego działania w naturalnej sferze. Nadal musisz stopniowo, cierpliwie poznawać tę osobę, rozmawiać z nią otwarcie o wszystkich ważnych życiowych sprawach, uważnie obserwować jej prawdziwy charakter w różnych, zwłaszcza trudnych sytuacjach. Bóg daje ci generalny kierunek i podstawowe potwierdzenie, ale konkretna droga dalej wymaga twojego przemyślanego, odpowiedzialnego zaangażowania oraz mądrej współpracy z Jego łaską. Oto najpiękniejsza i najbardziej pocieszająca prawda o boskim prowadzeniu w sprawach małżeństwa. Nasz kochający Bóg zawsze przygotowuje oboje partnerów jednocześnie, nie tylko jedną stronę tej przyszłej relacji. Kiedy On naprawdę, autentycznie potwierdza konkretny związek, pracuje równolegle w dwóch sercach, przygotowuje dwie dusze na wzajemne spotkanie ze sobą w odpowiednim momencie. Księga Przysłów, rozdział osiemnasty, werset dwudziesty drugi, mówi to bardzo jasno. Kto znajduje żonę, znajduje coś dobrego i zyskuje upodobanie Pana. Zwróć szczególną uwagę na to kluczowe słowo znajduje. To nie jest męcząca walka, zdobywanie, przekonywanie czy manipulowanie. To naturalne odkrywanie czegoś pięknego, co Bóg już wcześniej przygotował i na odpowiedni moment zaplanował.
Gdy On suwerennie dopasowuje dwie osoby do siebie, czyni to tak mądrze, żeby oboje w duchowo odpowiednim czasie rozpoznali, że to właściwa, bogobojazna droga. Nie musisz nikogo desperacko przekonywać, że jesteście sobie wzajemnie przeznaczeni przez samego Boga. Prawdziwa miłość pochodząca od Boga rodzi się naturalnie, organicznie w obojgu sercach, bez wymuszania czy psychicznej presji. Jeśli Bóg naprawdę was dla siebie przygotowuje, oboje będziecie to stopniowo, ale wyraźnie rozpoznawać. To bardzo praktycznie oznacza, że jeśli ty czujesz głęboką duchową pewność, a druga osoba pozostaje całkowicie obojętna, chłodna lub wyraźnie niechętna, to najprawdopodobniej nie jest to jeszcze właściwy czas, albo po prostu nie jest to właściwa osoba. Bóg nigdy nie będzie cię zmuszał do wyczerpującej walki o coś, co ma być Jego darmowym, łaskawym darem. Jego dary zawsze przychodzą spokojem, łaską i wzajemną radością, nie ze stresem, męczeniem i jednostronnym zabieganiem. Pamiętam bardzo wyraźnie jedną kobietę, która przez całe lata walczyła o serce konkretnego mężczyzny z kościoła. Modliła się za niego, poświęcała dla niego swój czas, robiła wszystko, żeby zwrócić jego uwagę i zainteresowanie. Ale on konsekwentnie pozostawał chłodny, zdystansowany i w najlepszym przypadku grzecznie obojętny. Dopiero gdy się całkowicie poddała i powierzyła tę sprawę Bogu, poznała swojego prawdziwego męża. Kogoś, kto od pierwszego spotkania widział w niej coś wyjątkowego i naturalnie, radośnie zabiegał o jej serce. To absolutnie nie znaczy, że prawdziwa miłość nie wymaga żadnego wysiłku czy zaangażowania. Znaczy to, że wysiłek ten jest obopólny, naturalny, radosny i pełen nadziei. Gdy Bóg dopasowuje dwie osoby, obie czują się błogosławione tym znajomstwem, obie wyraźnie widzą w tym związku Bożą rękę, obie szczerze pragną razem służyć Panu. Podsumujmy to, o czym dzisiaj szczegółowo rozmawiałyśmy. Bóg potwierdza swoje wybrane małżeństwa przez pięć głównych sprawdzonych sposobów. Nadprzyrodzony pokój w Twoim sercu, pełną zgodność ze Słowem Bożym, konkretne znaki w modlitwie i codziennych okolicznościach, wyraźne owoce Ducha Świętego oraz duchową wytrzymałość w trudnych życiowych chwilach. Gdy wszystkie te elementy harmonijnie się zgadzają, możesz być absolutnie pewna, że idziesz tą drogą, którą wybrał dla ciebie sam Bóg. Ale najważniejsza prawda, którą chcę, żebyś zapamiętała, brzmi następująco. Powtarzające się znaki to bezpośredni wyraz nieskończonego Bożego miłosierdzia wobec ciebie. On cię kocha za bardzo, żeby zostawić cię samą z tak fundamentalnie ważną życiową decyzją. Jeśli wciąż masz jakiekolwiek wątpliwości czy niespokojne pytania, zabierz to wszystko dziś wieczorem w szczerą, otwartą modlitwę. Poproś Go odważnie o ostateczne potwierdzenie w Jego napisanym słowie i bądź gotowa na Jego odpowiedź. Nie bój się być całkowicie szczera ze swoimi najgłębszymi lękami, nadziejami i oczekiwaniami. On już wszystko o tobie wie i nadal cię bezwarunkowo kocha. Czy już dzisiaj wiesz, jakie konkretne znaki Bóg wielokrotnie cierpliwie pokazywał w twoim codziennym życiu? Czy jesteś gotowa przestać je ignorować i pozwolić Mu w końcu prowadzić twoje serce tam, gdzie On chce je zaprowadzić? Pamiętaj zawsze, On pragnie dla ciebie tego, co absolutnie najlepsze, nawet jeśli czasami nie rozumiesz do końca Jego sposobów i timing. Jeśli ten film głęboko dotknął twojego serca i dał ci nową perspektywę, podziel się nim z przyjaciółką, która również szuka jasności w swoich sprawach uczuciowych. W komentarzach napisz szczerze, jaki konkretny znak Bóg już wielokrotnie ci pokazywał, ale może nie miałaś odwagi go uznać. Czasami wypowiedzenie tego na głos pomaga w końcu to zobaczyć i zaakceptować. I pamiętaj o tej ostatniej rzeczy. Jeśli Bóg dał ci już duchową jasność co do swojej woli, nie zwlekaj niepotrzebnie z odpowiedzią i działaniem. Ale jeśli wciąż cierpliwie czekasz na Jego timing, nie trać nadziei ani wiary. Jego timing jest zawsze absolutnie doskonały, a Jego plany wobec ciebie są pełne dobra, pokoju i przyszłej nadziei. Co jeśli to, co teraz przeżywasz i doświadczasz, to dopiero piękny początek tego niesamowitego, co Bóg dla ciebie przygotował?